W jaki sposób przerobić plik PDF na broszurę? To bierzemy sobie takie narzędzie, co się nazywa PDF Mix Tool. Tutaj w tym wybieram sobie booklet, pobieram plik. Mam w dokumentach. Ten plik nazywa się 4 tablice. Otwieram i tutaj mam generuj. Generuję. Muszę nazwać, tak, muszę wybrać tutaj, bo mi się w tymczasowych jakichś folderach zapisuje, więc tu trzeba wybrać dokumenty. Nie bardzo, nie bardzo. Te dokumenty, tak, to jest mój folder dokumenty. I teraz tutaj nazywam go broszura tablice i daję PDF. Trzeba pamiętać o tym, bo inaczej program się zawiesi. I dajemy zapisz. Gotowe. Teraz sobie przejdę do tego folderu. Tutaj jest broszura tablicy. Tutaj jest ten mój dokument przerobiony na broszurkę. Tak wygląda.